Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na biszkopt. No, uważam najlepszy biszkopt, jaki może się przytrafić do tortu. Jest niezwykle puszysty i delikatny. Dlaczego? Dlatego, że będzie tylko z mąki ziemniaczanej. Nie dodajemy tu mąki pszennej. Jest to produkt również bezglutenowy i wiem, że każdy sobie z tym biszkoptem poradzi. Czy jest pracochłonny? Trzeba go długo ubijać i to jest ważne. Kiedy pierwszy raz zrobiłam ten biszkopt i zrobiłam z niego tort, to słuchajcie, naprawdę ten biszkopt robi robotę. Także polecam Wam go, spróbujcie, jeżeli nie robiliście takiego biszkoptu, bo jest naprawdę super w smaku. Ja taki biszkopt przygotowuję zazwyczaj dzień wcześniej, albo jeżeli potrzebuję na kolejny dzień, no to mogę przygotować na przykład rano biszkopt i tak, żeby do wieczora ten tort już zrobić, żeby on też za mocno nie wyschnął, a żeby dobrze się wystudził. Dlatego no, najlepiej dzień wcześniej taki biszkopt przygotować, żeby był dobrze wystudzony. Dobrze, co będziemy potrzebować? To jest biszkopt, biszkopt z sześciu jajek. I tutaj uwaga, mamy całe sześć jajek, nie rozdzielamy żółtek i białek, także o tyle jest prościej. Zresztą ja też to stosuję przy normalnym biszkopcie z mąką pszenną i bardzo ładnie wychodzi. Także uważam, że nie ma potrzeby, żeby oddzielać żółtka. Do tego będziemy potrzebować mąkę ziemniaczaną, cukier i proszek do pieczenia. I o tyle on się różni od tradycyjnego biszkoptu, że no musimy dodać proszek do pieczenia, żeby nam ładnie wzrósł. I do tego będzie potrzebna jeszcze szczypta soli, którą od razu wrzucamy do naszych jajeczek. Do tego potrzebujemy formę. Formę, która jest wyłożona na dnie papierem. Brzegów nie smarujemy, niczym nie oprószamy, tylko zostawiamy tak jak jest, gdyż biszkopt się będzie po prostu wspinał po ściankach i będzie ładnie, będzie ładnie rósł. Także nie smarujemy niczym, tylko na dnie ma być papier. Dobrze kochani, to zatem zaczynamy. Na czym będzie polegać cały, całe tutaj przygotowanie naszego biszkoptu? Miksujemy jajka około siedmiu do ośmiu minut, nawet do dziesięciu. Naprawdę nastawcie sobie zegarek, cierpliwi, bądźcie cierpliwi, żeby, żeby tego czasu nie skracać, bo no to też ma wpływ później na jakość naszego biszkoptu. Także nawet do dziesięciu minut niech on się e, miksuje. Same jajka, powstanie piękna, puszysta piana. Na koniec dodajemy cukier. Powoli będziemy ten cukier dosypywać i w trakcie dosypywania cukru jeszcze kolejne pięć minut miksujemy. Także łącznie piętnaście minut musimy taki biszkopt nasz ubijać. Zatem zaczynamy.
dziesięć minut miksowania, masa jest zupełnie sztywna, a to jeszcze nie doda-, nie dodaliśmy cukru. Także naprawdę, więc nie oszczędzajcie na tym czasie, trzeba te dziesięć minut, yy, ubijać, żeby naprawdę dobrze jajka się ubiły. Teraz będziemy miksować jeszcze kolejne pięć minut i w trakcie będziemy dodawać cukier, który też jeszcze dodatkowo tą pianę usztywni. Także zaczynamy. Dobrze, kochani, e, nasze jajko już pięknie ubite razem z cukrem. Co dalej? Dalej dosypujemy do naszej mąki, e, ziemniaczanej, dosypujemy łyżeczkę proszku do pieczenia. Przemieszamy sobie to. I teraz będziemy na, e, na nasze, e, tutaj, e, ubite jajka wsypywać mąkę po trochu. I będziemy delikatnie pruszyć. Ona sama z siebie już spadła. Także delikatnie przypruszymy. I teraz od dołu zaciągamy i od dołu i od dołu. Tak, żeby puszystości nie straciło, e, to nasze ubite jajko. I od dołu, tak. I od dołu, tak, żeby cała mąka się wchłonęła. Nie za dużo, tylko do czasu, kiedy mąka się wchłonie. Dobrze, i teraz dodatkowo kolejny raz dosypujemy. I znowuż to samo, od dołu, od dołu do góry, od dołu do góry. Włączcie sobie piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni. Od dołu do góry, tak, pięknie. Dobrze, i jedziemy dalej. Piękne, puszyste ciasto. Dobrze. Teraz już możemy chyba sypać miseczką. No.
I ponownie delikatnie zamerdamy do spodu i do góry. Do spodu i do góry. Tak. Dalej sobie przypruszymy. I znowuż do góry. Kochani, z miłością, z cierpliwością i wszystko pięknie się potoczy. I przede wszystkim nie można się bać, bo strach ma wielkie oczy i często powoduje, że zaniechamy pewnych rzeczy, a zupełnie niepotrzebnie, bo, bo wszystko można zrobić. Czy zawsze wychodzi? Słuchajcie, najlepszym nie zawsze wyjdzie, więc tym się też nie można przejmować. Nic w życiu nie jest na zawsze, nic nie dzieje się zawsze, tylko dzieje się wtedy, kiedy się ma zadziać. A kuchnia to jest to miejsce, gdzie zawsze się dzieje, dzieją cuda. Nie zawsze te dobre. Czasami niestety coś się przytrafi nie po naszej myśli. No ale tak to już jest i z tym się trzeba pogodzić. Nie powoduje to, że mamy przestać nagle gotować i robić nic. Tu sobie pomożemy troszkę, bo tu nam się trochę ta mąka przyssała. Dobrze. I ostatnie nasze zakrętasy. Zapomniałam dodać, że w naszym cukrze już był cukier waniliowy, oczywiście też dosypany. Także jak chcecie mieć waniliowy spód, to jak najbardziej ten cukier razem z cukrem dodajemy do ciasta. Dobrze, słuchajcie, zobaczcie, jakie piękne ciasto. Po prostu piękne. I teraz co robimy dalej? Dobrze, kochani, mamy wyłożone nasze ciasto. I zobaczcie, jak galareta tak się trzęsie. Także jest super ubite. I teraz wkładamy do piekarnika na sto siedemdziesiąt pięć stopni na około czterdzieści pięć minut. Pod koniec możecie sprawdzić, czy już jest suchy w środku. Jeżeli jest suchy, to wyciągamy. Jeżeli nie, to jeszcze dwie trzy minutki zostawcie. Gdy już wyłączycie, on się upiecze, to pozostawcie jeszcze w piekarniku około dwudziestu minut w lekko uchylonym. I niech on sobie tam dochodzi.
Proszę kochani, jaki piękny biszkopcik nam urósł. On delikatnie górą jeszcze troszkę opadnie, ale tym się nie przejmujcie, to nie ma żadnego znaczenia. Pozostawiamy go teraz dwadzieścia minut jeszcze w lekko uchylonym piekarniku. Mamy cudowny biszkopcik. Co teraz? Teraz obkrawamy go dookoła. Pięknie widzicie, przez to, że ścianki nie były nasmarowane, on pięknie sobie wzrósł i się ich trzymał. Po upieczeniu on ciutkę opadnie, ale to nie znaczy, że to będzie zakalec. Także tym się też nie proszę nie przejmować. Będzie naprawdę pyszniutki. Dobrze, mamy całość obkrojoną. Teraz zdejmujemy blaszkę. Super. Proszę bardzo, zobaczcie. Cudowny biszkopcik. Co teraz? Teraz obracamy go na drugą stronę. I zdejmujemy nasz papier. Proszę. Mamy piękny biszkopt. Słuchajcie, czego chcieć więcej. Teraz pozostawiamy go do całkowitego wyschnięcia. A jeżeli zostawiacie go do następnego dnia, to tym bardziej. Ja zawsze zawijam w folię. E, dlatego, że folia spowoduje, że on nie utraci swojej wilgotności, a będzie swobodnie mógł sobie stygnąć. No piękny nam wyszedł. E, bardzo jestem zadowolona z niego. E, tak więc słuchajcie, ja go zawijam w folię. Jeżeli macie pudełko takie duże do nakrywania, można oczywiście w pudełko wsadzić i wtedy on będzie tą swoją wilgoć trzymał. Po wystygnięciu co nam pozostaje? Pozostaje nam przekroić, ja przekrawam go akurat na dwa, można na trzy cieńsze blaty. No i pozostaje nam wybrać, jaki tort będziemy robić. Ale myślę, że tą, tą opcję zostawię dla Was, bo każdy jest inny, każdy lubi coś innego. Macie bazę i to jest najważniejsze. A teraz czyńcie cuda i pochwalcie się swoimi tortami, jakie z tego wyszły. Jestem bardzo ciekawa. Kochani, jeżeli film Wam się podobał, biszkopt smakował, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę i pozdrawiam Was serdecznie.